Cześć, dzień dobry, witam Was w nowym vlogu. Ja dzisiaj w takim domowym, dresowym wydaniu, chociaż włos już zrobiony i zaraz make-up też się zmieni. Dzisiaj jest czwartek, słoneczny, październikowy dzień, także energia jest. Ja ostatnio mam, słuchajcie, tylko dwa rodzaje dni, nic pomiędzy, albo takie dni mega zabiegane, gdzie cały dzień jestem, wiecie, szpilki zrobione, make-up, włosy, latam po mieście, nie mam czasu na obiad. Ostatnio jadłam w samochodzie przed y, paznokciami y, takie gotowe wakamy, które kupiłam w Carrefourze jakimś tam bio, y, mega drogim, a, i bułkę taką, wiecie, z żabki tą z serem i to był mój obiad. Albo mam takie dni domowe jak dzisiaj, że w końcu się wyspałam, no i siedzę sobie dzisiaj w domku, ale zrobiłam sobie właśnie świeżo włosy i mam już też zrobiony skincare pod make-up, bo czekam jeszcze, aż dojadą mi produkty do nagrań i będę nagrywać make-up, więc będę <laughs> dzisiaj zrobiona, nie wiem po co, w sensie nie będzie z tego chyba żadnego wyjściowego użytku, ale wszystko dlatego, że słuchajcie, nadrabiam sobie y, zaległości, a raczej do przodu po prostu wybiegam sobie w przyszłość, żeby jak najwięcej zrealizować przed niedzielą, czyli za trzy dni, bo lecę na Bali. Ale o tym za chwilę, idziemy do paczkomatu. Muszę wysłać te trzy paczki, w ogóle zobaczcie, widać, że się zaczęła jesień, wiszą kurtki, wszystkie oczywiście ciemne. Mam jedną paczkę do wysłania z Vinted i dwie z rozdań dla Was z zeszłego tygodnia. Robiłam takie rozdanie e, rzeczy z Pixie, mm, jak otwierałam Wam na TikToku paczki P R, więc tutaj też dorzuciłam oczywiście trochę więcej kosmetyków i paczka też z takim typowym TikTokiem rozdaniowym, więc idę to wysłać, żeby mieć z głowy. iPhone'owa pogoda mówi mi, że są dwadzieścia dwa stopnie, ale jest środek października, więc ja temu tak w stu procentach nie ufam. Ej, nie no, naprawdę jest mega ciepło. Było całe lato, wiecie, tak mega, mega gorąco. Zimno ile było od dwóch tygodni. Dzisiaj są dwadzieścia dwa stopnie i to jest takie uczucie takiego pierwszego ciepłego wiosennego dnia. Naprawdę, a to jest chyba ostatni ciepły dzień, więc trzeba korzystać. Kurde, miałam dzisiaj prać poduszki na taras, a chyba je jeszcze wyjmę i spędzę dzisiejszy dzień na tarasie, bo jest wspaniale. Dobra, weszłam sobie jeszcze do naszego tutaj takiego osiedlowego, w sumie nie mini marketu, on jest taki pełnowymiarowy, tam jest wszystko dużo świeżo, świeżych owoców i warzyw i ja bardzo lubię tam chodzić. Ostatnio tak sobie liczyliśmy, że już pół roku mieszkamy tutaj, gdzie wcześniej przez moje no ponad trzy lata w Warszawie mieszkałam w ścisłym, ścisłym centrum i tak się wzbraniałam ucieczki trochę, może nie na obrzeża Warszawy, ale nie do tych centralnych dzielnic. I teraz jak już pół roku mieszkamy właśnie trochę dalej od centrum, to powiem Wam, że I love it. I na początku właśnie nie wiedziałam, czy się przyzwyczaję, jak to będzie z transportami i tak dalej, ale super, bo nadal mieszkamy przy metrze, jesteśmy dobrze skomunikowani i pamiętam, kiedy przeprowadziliśmy się tu wiosną, jakoś w marcu i byłam na pierwszym właśnie spacerze, bo <laughs> pamiętam, że szłam po toner do drukarki, to absolutnie od początku zakochałam się w tej okolicy, bo ona daje mi mega small town vibe, jeszcze wiecie, przy moim trybie pracy, jak mogę sobie o takiej, nie wiem, trzynastej w czwartek o, pójść na zakupy, to wiecie, same, sami starsi ludzie w tym sklepie i ten Sklep jest jeszcze w takim starym stylu, jak, no nie wiem, pewnie nadal istnieją sklepy A B C. I mi się to kojarzy właśnie z moim dzieciństwem, zanim moi rodzice wybudowali dom i się przenieśliśmy też y, poza miasto, to właśnie jak mieszkaliśmy w bloku i wiecie, na środku tego osiedla, dużego całkiem, y, był taki kompleks właśnie sklepików i zawsze chodziłam do A B C, że macie, no są też normalne kasy, ale jest też kasa, która za kasą można tam kupić za ladą alkohol, słodycze, jakieś ciasta na wagę i tak dalej, i tak dalej. I zawsze mnie tam spotykają mega miłe sytuacje, nie dość, że się czuję jak dziecko, po prostu to jest wspomnienie mojego dzieciństwa, to jeszcze yy, zawsze mam miłe sytuacje. Teraz też spotkałam jakąś starszą panią, która mnie spytała o drogę i w ogóle była mega miła. Yy, kupiłam yy, pomidory w puszce, bo będę dzisiaj robić, zaraz zobaczycie, na obiad. Yy, kupiłam mleko waniliowe. Od kiedy mamy y, samochód, to słuchajcie, ja robię zakupy praktycznie tylko w Lidlu, bo mamy bliżej Biedra, trochę dalej Lidla, więc jak nie mieliśmy auta, to siłą rzeczy korzystaliśmy głównie z Biedry, właściwie tylko z Biedry, a teraz skoro mam ten luksus, to sobie jeżdżę do Lidla, ale minusem Lidla jest to, że tam jest wszystko poza dobrym mlekiem. Y, jedyne, które ja toleruję, to Lidlowe, to jest owsiane, a staram się odstawić owsiane, chociaż dzisiaj piłam owsiane ostatnio. Mam jakiś moment słabości, bo już dawno nie piłam, ale moja y, asystentka Majka mi ostatnio powiedziała, że w Biedrze była promocja dwa plus dwa właśnie na mleka Alpro, więc Kuba był i nakupował migdałowe, owsiane i tak dalej, bo no ja jak coś to wolę y, migdał owsiane, a Kuba y, migdałowe, ale w ogóle jego ulubione to jest sojowe, waniliowe, więc mu kupiłam. No za to na pewno się ucieszy i kupiłam mu też jajka, bo teraz jak było właśnie tak brzydko, no to Kuba częściej jest w domu na e, home office i jak chodzi do pracy normalnie, no to zawsze mu robię jakieś kanapki, ale jak jest w domu, to czy w weekendy, czy właśnie na home office, to jest po prostu jajka i boczek idą na potęgę, bo u Kuby na śniadanie zawsze muszą być jajka w jakiejś wariacji, więc kupiłam takie fajne opakowanie piętnaście i wzięłam mu jeszcze Halls. I za to wszystko zapłaciłam ponad czterdzieści złotych. Przygotowałam sobie wszystkie składniki do spaghetti. Mamy mięso mielone wołowe, do tego jakaś passata pomidorowa, tutaj mam akurat jakiś, znalazłam w szafce gotowy taki sos z oliwkami i już z przyprawami, do tego puszka właśnie pomidorów. Tutaj mam jeszcze koncentrat pomidorowy, słuchajcie, bardzo fajny lifehack, bo ja zawsze jak kupowałam słoiczek takiego koncentratu, to go nie zużyłam całego i on już mi pleśniał, więc po prostu mm, ja sobie zawsze układam takie właśnie kuleczki z tego koncentratu i je mrożę i potem jak one zamarzną, to wrzucam do jednego woreczka i sobie wyjmuję i wrzucam do dań, jak już z nim gotuję, więc tutaj sobie wyjęłam z zamrażarki właśnie y, takie dwie, trzy kuleczki tego koncentratu pomidorowego, parmezan na górę, cebulka. Do podsmażenia. Czosnku już mi się nie chce obierać, więc skorzystam tutaj właśnie akurat z tej resztki tego granulowanego. Do tego jeszcze mamy bazylię i oregano. Tutaj mam makaron spaghetti, sól, pieprz, oczywiście trochę yy, będzie do tego cukru. Ja tutaj akurat mam chyba jakiś ksylitol czy erytrytol. Bardzo ważny krok przy sosach pomidorowych, aby zabrać z nich taką gorzkość. To naprawdę robi dużą yy, różnicę. No i wszystko będę smażyć na oliwie z oliwek. No i taki dzisiaj mamy obiados.
Kto to już mi wyjada z gara?
Ja?
Kuba mnie przed chwilą pyta, zaraz zanim włączyłam nagrywanie, jak brzmi sekretny przepis na to cudo. Odpowiedziałam, że miłość. No ale chyba dobre wyszło, tak mi się tak wydaje. W vlogu nagrałam przepis, więc musisz obejrzeć vloga. Fun fact, Kuba nie ogląda <laughs> YouTube'a mojego.
Ja chyba mało YouTube'a oglądam.
Nie? YouTube'a nie. No tak, ale że inne rzeczy tam TikToczki, rolki oglądasz, nie? Ale YouTube'a akurat nie.
Mhm.
No dobre mi wyszło, jak, to znaczy też sam, sam sos na razie próbowałam, ale też mi się wydawało, że jednak.
Mhm. I na słoność też dobre. Bo kluski i słone.
Kluski. Przydała mi się jeszcze jedna rzecz na Vinted, więc pokażę wam przy okazji, jak pakuję zamówienia. Widziałam takie TikToki, że dziewczyny dodają tam milion gratisów i tak dalej. Ja nie robię jakichś takich fancy rzeczy, ale robię to wszystko, słuchajcie, z recyklingu, bo używam po prostu paczek, w których dostaję paczki P R. Już od bardzo dawna ich nie wyrzucam. Jak mieszkaliśmy w poprzednim mieszkaniu, to wpadłam w taki trap. Yy, <laughs> taki trap, no taką pułapkę właśnie.
Już był trap.
Trap, że yy, mieliśmy taki balkon, wiecie, taką lodżię. Yy, I mieliśmy ją cały czas zamkniętą, bo latem nas tam w ogóle nie było, a zimą mieliśmy ją zamkniętą i tam nie było tak, wiecie, zimno, jak było słońce, to tam się robiła szklarnia i ja tam jak przychodziły mi paczki P R, to po prostu je wszystkie tam wrzucałam, że a, zrobię wyprzedaż, a się przydadzą, przydadzą i yy, skończyło się na tym, że mieliśmy dużo kartonów po prostu do pakowania się, jak się wyprowadzaliśmy, ale też po prostu mnóstwo było śmieci do wyniesienia, więc teraz robię tak, że na bieżąco po prostu co przyjdzie mi jakaś paczka, rozpakowuję i, i coś sprzedaję na Vinted, bo po ostatnich filmach, dwa filmy temu, po e, naszym wspólnym sprzątaniu szafy, odłożyłam tutaj sobie, mam całą torbę z ubraniami, więc jak ktoś przychodzi, to rozpakowuję w karton, coś wam wystawiam na Vinted i tak to się kręci. No i właśnie ktoś kupił ode mnie taką śliczną kurteczkę jeansową z e, Levisa, którą Kuba też w ogóle bardzo lubił, ale ja po prostu w niej nie chodziłam. Czasami jak mam dużo jakichś próbek czy małych kosmetyków, to też się zdarza, że coś dorzucę, ale coś, co robię na pewno zawsze, to psikuję paczkę perfumami. Oczywiście wszystkie rzeczy są świeżo wyprane. Zaczęłam psikać te paczki perfumami. Teraz to jest już chyba standard właśnie, jak wiecie, te vintage'ary się tam pokazują na TikToku i w ogóle. Ale ja już to robił, robię od lat, a sprzedaję na Vinted, nie wiem, z sześć lat. Bo po prostu kiedyś, będąc chyba w Bułgarii, na lotnisku nakupowałam mnóstwo mgiełek z Victoria's Secret, bo wiecie, jak byłam nastolatką, to był na to szał, no a potem zaczęłam kupować, dostawać droższe perfumy i zauważyłam, że bardziej mi się podobają ich zapachy i też dłużej się utrzymują, no ale żeby jakoś zużyć te mgiełki z Victorii, no to właśnie używałam ich do pakowania Paczek na Vinted i teraz już używam, to są akurat jakieś perfumy z Estée Lauder, ale ja mam dużo perfumów, te też mam długo, już tak często ich nie używam, więc teraz właśnie, właśnie staram, właśnie używam teraz tych perfumów, które chcę skończyć i albo ich używam faktycznie na siebie, albo właśnie do sprzedaży na Vinted. I poczucie gotowa. No dobra, a teraz kilka słów o Bali i o tym moim wyjeździe, bo w ogóle dzisiaj jest czwartek, wylatuję w niedzielę, mam zamiar <laughs> pakować się w piątek, czyli nienaturalnie wcześniej jak na mnie, bo właśnie mój plan na jutro to po tym, że idziemy późno wieczorem na padla, to właśnie sprzątanie jutro mieszkania, bo w poniedziałek przyjeżdżają moi rodzice albo mój tato, no i miałam tu być ja, a będzie <laughs> tylko Kuba, więc Kuba będzie tu z, z moim tatą albo z moimi rodzicami, więc wiecie, chcę, zamówiłam Kubie catering akurat na przyszły tydzień, więc nie umrze z głodu. O, twoje stópki są w kamerze.
Jakoś. To może je wyjmę.
Nie no, zostaw dla stópkarzy. Yy, więc chcę, wiecie, posprzątać tam, oblec e, tam tacie czy rodzice, nie wiem w końcu, czy oni przyjeżdżają razem, czy nie, e, pościel i wiecie, tak, żeby Kuba się tym nie musiał martwić, jak w poniedziałek pójdzie do pracy. Więc jutro chcę posprzątać chatę, w sobotę jedziemy do Kuby rodziców, tak wiecie, właśnie na sobotę. No i w niedzielę już lecę, dlatego postanowiłam, że jutro posprzątam mieszkanie. I więc to pewnie też tu częściowo zobaczycie, albo nagram Clean With Me, zobaczymy. No i jak nie nagram, tak, chyba nagram osobny Clean With Me. I chcę to właśnie zrobić w piątek, żeby choć raz w życiu zrobić to tak porządnie i tak dalej, bo lecimy w ogóle Emiratesem najpierw do Dubaju, potem z Dubaju na Bali, więc w ogóle super, bo to już będzie mój trzeci raz na Bali i to będzie moja chyba najprzyjemniejsza podróż na Bali, bo ja zawsze latałam Katarem z przesiadką w Katarze i do Singapuru i zawsze byłam chwilę w Singapurze i dopiero leciałam na Bali, e, więc fajne jest to, że teraz będę lecieć bezpośrednio, bo może to Bali nie będzie mi się wydawało tak odległe. I lecimy właśnie dokładnie tym samym lotem, co jak leciliśmy do Tajlandii właśnie z przesiadką w Dubaju, czyli tam E K sto osiemdziesiąt. Standardowy samolot, który codziennie o piętnastej dziesięć wylatuje z Warszawy do Dubaju i potem wszyscy się rozsiadają na cały świat i, i wszystkie loty. To jest tak fajnie poukładane, że macie zawsze tam trzy, cztery, pięć godzin przesiadki i lecicie gdziekolwiek tam chcecie. A, no więc postanowiłam, że raz w życiu się spakuję wcześniej, chociaż częściowo już jestem spakowana i to wam chciałam e, właśnie powiedzieć i pokazać, bo lecę, słuchajcie, z marką Azurtan. To nie jest vlog sponsorowany i cokolwiek co zobaczycie z tego Bali nie będzie e, sponsorowane, jakby nikt mi za ten wyjazd nie płaci i nie jestem zobligowana do publikowania czegokolwiek, robię to wszystko z własnej woli, dlatego że po prostu, no kurde, marka y, zabiera mnie na półtora tygodniowe wakacje na Bali. Wiecie, często te influ tripy są takie, że bardzo dużo się robi. Często, wiecie, jak latamy po tych europejskich stolicach na jakieś eventy, warsztaty i tak dalej, no to jesteśmy tam dosłownie na dwadzieścia osiem czterdzieści osiem godzin i żeby to wszystko na bieżąco montować i tak dalej, to te wyjazdy naprawdę mają dużą intensywność, a tutaj to jest po prostu taki wyjazd wakacyjny, będziemy surfować, uprawiać jogę, właśnie o tym też jest marka Azurtan. No po prostu jestem mega wdzięczna, bo wiecie, jako osoba, która no prawie dziesięć lat jest na YouTubie, ogląda YouTube'a od jakichś piętnastu. Zawsze jak oglądałam te amerykańskie youtuberki, gdzie oni właśnie mieli tripy, na przykład latem, wiecie, do Europy, na Santorini, yy, czy tam na południe Francji, gdzie, wiecie, dla nich to jest na drugi koniec świata, albo na Polinezję francuską, Hawaje. Zawsze miałam takie Jezu, a u nas, wiecie, nigdy chyba tak jeszcze influ marketing nie był rozwinięty. Czy znam takie przypadki? No dobra, czasami się zdarzają takie wyjazdy. Ostatnio widziałam, że Cetaphil robił do Stanów, ale to znowu jest na jakiś event. A nas, marka, nas trzy influencerki, słuchajcie, tylko trzy, w tym mnie, jakby why me, zabiera na Bali po prostu na półtora tygodniowe wakacje, więc jestem mega wdzięczna i uważam to za po prostu mega fajną rzecz, więc pokażę wam, co dostałam. Więc przede wszystkim dostałam walizkę, żeby się w nią spakować, która jest w kolorze baby blue, jest cała taka w takich naklejkach.
Musisz sobie tą Australię dokleić, bo ci się odklei.
Yy, no to się odklei, bo to już chyba...
Ale musisz przykleić ją dobrze.
I słuchajcie, ona w środku nie jest e, pusta. I mega się jaram tym wyjazdem, bo no, my w tym roku nie byliśmy na wakacjach. Ostatni raz jak byliśmy na jakimś wyjeździe, to byliśmy na Santorini, ale to było tak na cztery pięć dni na wesele. I to było w czerwcu, więc jeszcze... To był koniec maja, początek czerwca, więc wiecie, tak... No nie, nie mieliśmy w tym roku takich wakacji, wakacji, no bo ja pisałam pracę, potem się uczyłam, broniłam, kończyłam studia. No i tak ubolewałam nad tym, że ja jestem na baterii słonecznej i potrzebuję jechać na wakacje. No i tak stwierdziłam, że ja muszę mieć tego słońca choć trochę i tak zaczęliśmy planować wakacje i tak tutaj wielki ukłon w stronę Kubusia, który tak powiedział, no dobra, polećmy gdzieś, jak tam ogarniesz i tak dalej, chociaż jakby, no po prostu to nie jest teraz też dobry moment, czas na ten wyjazd. No i marka Azurtan do mnie pisze w niedzielę zeszłą, że hej, next niedzielę lecisz z nami na Bali? Więc się mega cieszę, bo się udało pogodzić tą moją chęć i potrzebę słońca i wakacji z Kuby teraz chęcią pracy, że go nie będę ciągać. E, a sami sobie we dwójkę polecimy gdzieś w grudniu na Vlogmas. Dobra, nie chcę już tu mieszać wątków i na razie opowiadać o Vlogmasach. Skończmy jeden temat, więc tak, dostałam tutaj paczkę w, w połowie już spakowaną walizkę z rzeczami, które oczywiście ze sobą zabiorę, więc zaraz wam to... Dobra, może wam to pokażę i, i jeszcze coś powiem o Bali. Więc dobra, tu mam jeszcze też bluzę, której nie nosiłam, której tutaj nie było, po prostu ją dostałam w ostatniej paczce właśnie od Azure. Azur Tan to jest taka australijska marka produkująca produkty samoopalające. Ja regularnie używam takich mgiełek do opalania. W ogóle moja pierwsza styczność, słuchajcie, z produktami samoopalającymi była dopiero półtora roku temu, bo wiecie, jak ja często zawsze latam, latałam, jak się ja mocno opalam i tak dalej, no ale teraz właśnie jak jestem taka blada, no to i, i rok temu też miałam taką przerwę w podróżach, no to stwierdziłam, że muszę zacząć się właśnie podkręcać tymi samoopalającymi produktami. I właśnie wtedy to testowałam jako pierwsze w ogóle na TikToku Biten, a potem Azurtan wyszło do Polski i zaczęli mi wysyłać te produkty, no i skończyłam te Biten, zaczęłam Azurtan i już przy nich zostałam, bo są serio ekstra. Przede wszystkim y, przy samoopalaniu twarzy, która może być taka tricky przy nakładaniu jakichś tam pianek i tak dalej, czy z, te produkty mogą być zapychające. Słuchajcie, mgiełki yy, samoopalające, o dobra, to tutaj też w tej parce miałam. Ta mgiełka to jest tak super Produkt po prostu na koniec pielęgnacji. Najlepiej polecam wieczornej. Spsikujecie sobie tym tak obficie twarz, zostawiacie do wchłonięcia i rano jesteście opaleni, więc na przykład jeżeli tak jak ja nie opalacie twarzy, ja już mam tyle pieków, że nawet nie mogę, bo dermatolodzy mi mówią, że skończę z rakiem e, skóry, no to to jest dla mnie sposób na to, żeby bez makijażu, a ja też stosunkowo rzadko, zwłaszcza na wakacjach, maluję twarz, e, ta twarz mi się nie odznaczyła od reszty ciała, no i na przykład teraz e, też jeszcze jestem blada, więc przed wakacjami się opalę i tu mam nowe opakowanie, ale w łazience mam stare, które chyba właśnie mi starczy dopiero na e, ledwo na tą ostatnią aplikację. To jest masło do ciała właśnie z Azure. Oni też mają takie, wiecie, klasyczne samoopalacze w piankach i tak dalej. Też są spoko, też je testowałam, ale dla mnie to jest tak wygodne, że...
Ej, jest masło do ciała, a jest yy, śmietana na przykład
No. Tak.
do ciała, a jest yy, kefir do ciała, a jest...
Tak. Tak. Są takie, jest taka marka Nacomi i oni mają takie musy właśnie do ciała, że oni takie i nazywają tak jedzeniowo i też zapachy mają takie ciasteczkowe, takie do schrupania. Więc ym, ja się tym y, samo opalam, zresztą przed wyjazdem, jak nie tutaj, to na innych social mediach wam pokażę, jak to właśnie działa. I to jeszcze peeling. Akurat, wiecie, mi się na przykład skóra tak ładnie goli i w ogóle ja mam tak gładką skórę, że y, u mnie peeling przed procesem samoopalania czy golenia nie jest konieczny, ale no, i peelingów i tak się używa. No więc to jest właśnie <laughs> marka Azurtan i ostatnio jak dostałam jeszcze inną paczkę od nich, to właśnie tutaj była taka bluza w kolaboracji z Vasala. No i teraz tak, dostałam polecenie, że w tym mam normalnie lecieć, więc pokażę Wam mój strój na lot. Przynajmniej nie muszę się zastanawiać, w czym polecę. No i pewnie mam nadzieję, że, bo to jest białe, że tego nie ubrudzę i też w tym wrócę do Polski, więc mamy spodnie dresikowe. Do tego mamy też bluzę Vasala, taka sama jak ta beżowa z tej innej paczki, tylko... a nie, bez loga, no ale podobny krój, pasujący do spodni. Do tego jest jeszcze t-shirt, więc to jest mój strój na lot. Wszystkie z dziewczynami będziemy miały takie same walizki, takie same stroje, więc będzie widać, że lecimy razem. Ciekawe, co ludzie sobie pomyślą, że lecimy na jakiś panieński pewnie, czy coś takiego. I czapeczki Always Sunny Club.
Wiesz?
Tej mi nie ukradniesz, bo jak dostałam od Nivea taką różową In My S P F Era, to to jest ulubiona czapka Jaya, więc that's mine.
Ta bardziej do mnie pasuje, bo ja się opalam.
Tu by się przydawała jakaś retrospekcja twojej opalenizny z Bali. Skarpetusie, dwie pary, więc fajnie, bo na lot w jedną stronę i drugą stronę. Do tego mamy torbę plażową. Ja zawsze w ogóle zapominam pakować, więc teraz już nie ma opcji. Azure Tan i surfing. E, maska do spania. Zawsze Wam mówię, że to jest dla mnie must have w samolotach. Ja ym, nakładam taką maskę w samolocie i słuchawki do uszu, jeszcze maseczka na twarz, żeby, wiecie, nie złapać gardła od tego suchego powietrza i mnie nie ma całe dziewięć godzin lotu.
Etui na paszport. Podusia. Kurde, boję się, że jak ją wezmę, to zgubię w podróży.
Jak ty możesz zgubić poduszkę? Przecież przy tobie będzie.
No ale jej się nie zapina i wiesz, jak ja jestem czasami chaotyczna z tej ekscytacji, więc chyba ją zostawię i wezmę taką swoją, wiecie, tą zapinaną, ale będzie nam w ogóle pasować do sypialni, więc wędruję na łóżko. I tu mamy jeszcze taki detal, wiecie, do przyczepienia na walizkę, żeby wpisać swoje dane. I kosmetyczkę, więc to będzie moja kosmetyczka na pielęgnację na wyjazd. Mam duży bagaż, więc bez problemu z pojemnością. Cool Girls Wear Azure Tan. No i tu jeszcze oczywiście jest karteczka z zaproszeniem na wyjazd i lista do spakowania. Paszport, wygodne buty, strój kąpielowy, ręcznik plażowy, strój do jogi, mini apteczka. I'm ready. No, więc y, już walizka w sporej części, słuchajcie, dzięki Azure y, spakowana. I jeszcze jak właśnie już Wam powiedziałam na pozostałych dwóch platformach o tym wyjeździe na Bali, to, y, to mówiliście, co? Czemu ty się tym jarasz? Czemu na Bali? Czemu jakaś marka cię zabiera na Bali? Przecież ty jesteś największą hejterką Bali i tak dalej. Więc my ogólnie już w tym roku byliśmy, słuchajcie, na Bali i był to mój drugi raz na Bali podczas naszego wiosennego tripa do właśnie Azji Południowo-Wschodniej. Byliśmy w Singapurze, byliśmy w Malezji i właśnie byliśmy w Indonezji na wyspie Lombok, która mnie oczarowała i właśnie wróciliśmy na Bali. Był to mój drugi raz na Bali i tak jak pewnie część z Was kojarzy z moich jakichś story time'ów i opowieści z innych platform, ja, ja mam trochę takie love-hate z Bali. Do czasu jak pojechaliśmy tam tej wiosny, było to bardziej hate i ja w ogóle nie chciałam, żebyśmy jechali na Bali, ale właśnie Hania, Bartek i, i Kuba, skoro byliśmy tak blisko, no to chcieli zobaczyć to Bali, bo większość ludzi mówi o nim w samych superlatywach. No ja powiedziałam, no dobra, to się przekonacie, o co chodzi. No i faktycznie jakby uważam, że Bali jest w wielu um, aspektach po prostu przehypowane i wiele rzeczy, które tam się wydają super, widziałam w fajniejszym wydaniu w różnych miejscach świata. I, i nawet właśnie moi kompanii wiosennej podróży potwierdzili, że no dobra, to Bali jakby rozumieją, o co chodzi, ale faktycznie na przykład to Lombok by było fajniejsze, bo po prostu Bali jest przeludnione, jest mnóstwo ekspatów, ludzie chcą z ciebie wydoić kasę i, i ciężko jest poczuć ten taki, wiecie, spirytualny klimat, o którym wszyscy mówią, kiedy tam jest, no właśnie tak jak jest, ale nie zmienia to faktu, że jest pięknie i tam, gdzie lecimy, czyli do Uluwatu, tam jest najpiękniej i nie ma takiego drugiego miejsca na świecie, gdzie są tak wspaniałe warunki surfingowe jak właśnie na Bali. Więc moja taka, mój pobyt na Bali teraz, jak byliśmy wiosną, też właśnie em, trochę, wiecie, nabrałam takich neutralnych i pozytywnych wspomnień. Pozwolił mi zrozumieć, że ej, w sumie nie takie złe to Bali, jak właśnie ja, ja je wspominałam. Po prostu ja też miałam bardzo złe wspomnienia Przez czynnik ludzki po prostu. I tu nie chodzi o Laurę i o kasztany, bo pamiętacie, że kasztany tam powstały. W ogóle nie, to jest longer story, ale ja po prostu stwierdziłam, że ej, jakby dobra, zawsze ludzie tworzą miejsce i ludzie, z którymi podróżujesz, decydują o tym, jak wspominasz daną podróż i tak dalej, i tak dalej. Ale nie mogę jakby zwalać mojej opinii na temat danego miejsca przez to na przykład ko- kogo tam spotkałam i tak dalej. Tylko powinnam ocenić miejsce jako miejsce. No dobra, na miejsce też się składają ludzi i mogę mieć problem do, do tej ilości ekspatów, do ich, nie wiem, zakłamania, przerostu formy nad treścią i tak dalej, i tak dalej, ale to nie zmienia faktu, że naprawdę cieszę się na ten powrót na Bali. Tak czy siak. Cieszę się na wyjazd z Azur, cieszę się, zobaczycie, kto ze mną leci. To też się ucieszycie, jak zobaczycie. Cieszę się na surfing i, i lecimy naprawdę super ekipą. Ekipa z Azur jest mega, znamy się też już kilka lat, więc, więc dlatego się właśnie cieszę i dlatego ta wiosenna wizyta na Bali, kiedy też byliśmy w ogóle w innej części Bali, takiej nieturystycznej, pokazała mi, że mi się po prostu chyba nie podobało w Canggu i nie podobały mi się jakby konkretne osoby i związane z nimi sytuacje, a nie jakby całe Bali, całe Bali, więc, więc tak.
No i przyspieszenia są
Tak, po prostu przez to, że to jest elektryk, to jest właśnie to, że masz od razu cię wyrzuca, nie?
No. Przyspieszenia są popieprzone i to uczucie, jak wciska w fotel i wszystko ci podchodzi.
Dobra, za dziesięć minut wychodzimy, zrobię sobie taki szybki make-up, no make-up, bo jednak produkty do dzisiejszych nagrań mi nie dojechały, dojadą jutro z rana, w sensie mogłyby dojechać teraz i tak bym dzisiaj tego nie nagrała już, więc yy, <laughs> nie chce mi się robić full make-up na dwie godziny wyjścia do restauracji, więc pokażę wam dzisiaj taki mój make-up, no make-up, który właśnie robię w dziesięć minut, bo ja nienawidzę zmywać rzęs, więc jakby ja mogę mieć full make-up tylko bez rzęs. Ubrałam się cała na biało, bo na początku ubrałam tylko tą kamizelkę. Mam ją w ogóle po raz pierwszy, którą wam pokazywałam w ostatnim haulu. Yy, a Kuba powiedział, żebym była matchy kolorystycznie, więc ubrałam sobie białe jeansy z Zary i ubiorę sobie cieliste szpilki, skoro dzisiaj jest tak ciepło, więc tak. Na początku odświeżam sobie yy, pielęgnację, bo ją robiłam rano, a mamy godzinę zaraz yy, siedemnastą i zazwyczaj w takich sytuacjach albo używam o tego, to jest, słuchajcie, Belle i Besties, pewnie mega tanie, a jest mega, albo po prostu baz rozświetlających Lumi Glotion. Uwielbiam, ale w poniedziałek na evencie dostałam tą słynną bazę z Bobbi Brown. W ogóle nigdy w życiu nie miałam nic z Bobbi Brown i ona ma taką kremową konsystencję i ja się zaskoczyłam, że słuchajcie, ona pachnie tak cytrynowo i trochę mi ten zapach nie pasuje do, do mojego wyobrażenia o właśnie tym kultowym produkcie, bo zawsze myślałam, że on pachnie, wiecie, tak jak produkty Lancome, tak luksusowo i w ogóle on pachnie tak Cytrynową. I w ogóle właśnie używam jej pierwszy raz. No i jest jak taki, wiecie, kremiczek do twarzy. Tu chodzi o odświeżenie tej warstwy nawilżenia, żeby wszystko się ładnie nakładało, blendowało, chociaż za dużo to ja tu nie będę nakładać. Ej, ale też daje ładny efekt, taki, no jak taki świeży kremik. Dobra, zaczesuję sobie brwi do góry. Żel y, Brow Lamination z L'Oreala. Jest, w sumie mam kilka ulubionych żeli, ten się już kończy, które dobrze trzymają brwi, ale ten jest moim ulubionym przez szczoteczkę, że większość z tych żeli ma taką szczoteczkę, że sobie można zrobić naprawdę, pokleić sobie pół czoła yy, i tak nie da się nią dobrze przylizać, a ta jest taka właśnie fajna, precyzyjna, że od razu, no nie wiem, jakoś lepiej mi się nakłada ten żel. Bo jest wiele żeli, które tak samo dobrze zastygają, ale ta szczoteczka mi od razu fajnie te brwi układa. Chociaż sobie trochę zawsze poprawiam jeszcze ten kształt, po prostu jakąś suchą, zwykłą, czystą szczoteczką i je jeszcze lepiej wyczesuję. Sobie przyklejam do czoła. Ach, trzymajcie się. I końcówę sobie biorę tak w dół. O, coś takiego. Dobra, teraz bronzer A A. Nakładam go sobie trochę na kości, trochę na nos i jeszcze może minimalnie na brodę. I wklepuję gąbką.
Tylko nie gąbką.
Czemu nie gąbką?
Tylko nie gąbeczką.
Czemu? A czym mam wklepywać?
Nie wiem.
Ten bronzer jest bardzo delikatny, ale ja go lubię używać, bo on normalnie, jak wiecie, robię full make-up i potem daję pełne konturowanie, to on mi robi taki guide do konturowania, że niby mało mi daje, ale lepiej mi z nim niż bez niego. A tak wiecie, jak nie nakładam nic później, to tak tylko, żeby twarz odzyskała trochę kolorków. Korektor True Match L'Oreal pod oko. Tu mi się coś zrobiło. I wokół nosa. Wklepujemy gąbką. Teraz już nie masz nic przeciwko, że używam gąbki.
Nie.
Róż Yves Saint Laurent. Trochę tu. I trochę tu. I trochę tu. I go wyjątkowo wklepuję pędzlem, bo mam wrażenie, że gąbka mi strasznie dużo róży wypija. I to nie chodzi o ten róż, tylko generalnie. Jakoś bronzer mi się dobrze rozciera yy, gąbkami, a kremowe róże wolę pędzlami. Pod oczami sobie wszystko trochę przypudruję pudrem z P S, żeby się tutaj tak aż nie świecić. Dalej rozświetlacz Charlotte Tilbury. W ogóle on mi się już bardzo długo kończy i nie mogę go <laughs> skończyć. W sensie ciągle coś z niego wykrząsuję. O, i go akurat też sobie rozcieram pędzlem, bo tak samo mam wrażenie, że yy, pędz te gąbki zjadają cały ten blask. No chyba trochę w ogóle za jasno aparat ustawiony. Kredka to jest mm, też L'Oreal Infallible. Myślałam, że to Maybelline. Wypełniam sobie luki w brwiach, ale ja tych luk nie mam za dużo. No i co, tak jak mówiłam, rzęs nie robię, więc zrobię sobie tylko usta. Wezmę tą nową konturówkę Inglot with Komunikatywnie Sibling Nude, bo ja normalnie używam trochę tej ciemniejszej, One and Only, no ale tak mam full make-up i rzęsy, a teraz mam po prostu Mniejszy kontrast, więc nie potrzebuję takiego ciemniejszego obrysu. Używam tylko tej Sibling Nude, bo ona jest w, dosłownie w kolorze moich ust, tylko żeby je powiększyć, a nie konturować. Coś takiego i w ogóle tak by mogła wyjść, bo w ogóle mi nie widać tej konturówki.
Ej, a ty nie mówiłaś, że nie chcesz się malować?
Rzęs nie chcę malować, to jest delikatny make-up. O tym jest ten film.
A.
Pomadka też właśnie ze starej kolekcji e, komunikatywnie z Inglotem. Tak o, po prostu dla koloru i może błyszczyk, bo ten olejek mi się szybko zjada. E, to jest mój ulubiony błyszczyk, bo on tak fajnie chłodzi. To jest L'Oreal Color sto cztery Eye Sore. Gotowe. No nie mam podkładu, nie mam podwójnego konturowania, nie mam w ogóle oczu pomalowanych.
Co znaczy podwójne konturowanie?
No bo ja zawsze robię najpierw na mokro, potem na sucho. Dzisiaj mam tylko na mokro i delikatnie.
Co, ale c- gdzie, co, jak?
Na twarzy!
Spodziewam się, że na twarzy.
Może być?
Jo, ale to, ta nawigacja tutaj, potrzebuję tego. Lubiłem tu pomiędzy nawet, nie? Piwo jest... A... Ale no...
Fajnie, bo można sobie dużo smaków, nie? Popróbować.